Zadanie siedemnaste, sierpień C K E dwa tysiące dwudziesty czwarty. W trójkącie prostokątnym A B C sinus kąta C A B jest równy trzy piąte, a przeciwprostokątna A B jest o osiem dłuższa od przyprostokątnej B C. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość przeciwprostokątnej A B tego trójkąta jest równa i cztery odpowiedzi mamy do wyboru. Do rozwiązania naszego zadania oczywiście użyjemy informacji z tablic matematycznych, strona jedenasta. Informacje te dotyczą funkcji trygonometrycznych kąta ostrego w trójkącie prostokątnym. Wracamy do treści zadania i czytamy sobie jeszcze raz. W trójkącie prostokątnym A B C, czyli rysujemy sobie trójkąt prostokątny i zawsze staramy się narysować taki trójkąt prostokątny, jaki widzimy w tablicach matematycznych, żeby nam to ułatwiło zadanie. I tutaj będzie kąt prosty. Sinus kąta C A B, czyli można sobie zapisać sinus kąta C A B wynosi trzy piąte, ale do tego za chwilę wrócimy. A przeciwprostokątna A B, czyli A B jest przeciwprostokątną, a przeciwprostokątna to ten bok najdłuższy, czyli tutaj będzie A B, jest o osiem dłuższa od przyprostokątnej B C. Przyprostokątna B C to będzie ta, czyli tutaj będzie wierzchołek C. Czyli oznaczenia, które są w treści zadania, są identyczne jak te z tablic matematycznych. Dalej wracamy jeszcze do tego naszego kąta C A B, jak go odczytujemy. C A B, czyli tutaj oznaczymy sobie ten kąt C A B przez alfę, żeby dopasować sobie do naszego zadania. Jeszcze raz sobie przeczytamy treść, a przeciwprostokątna A B jest o osiem dłuższa od przyprostokątnej B C, czyli przyprostokątną B C oznaczymy sobie standardowo jako x, a przeciwprostokątna jest o osiem dłuższa, czyli będzie wynosiła x dodać osiem. Czyli tak, z treści zadania wiemy, że sinus alfa wynosi trzy piąte. Z tablic wiemy, że sinus kąta alfa to jest stosunek A do C, czyli sinus alfa to jest A do C. Gdzie jest A i gdzie jest B i gdzie jest C? Tu jest A, tu jest B i tu jest C. Czyli to będzie stosunek x do x dodać osiem.
No i teraz porównujemy sobie te dwie wielkości, czyli reasumując, powstaje nam następujące równanie. trzy piąte jest równe x podzielone przez x dodać osiem. Powstało nam równanie wymierne do rozwiązania, przemnażamy je sobie na skos, czyli pięć razy x to będzie pięć x jest równe i teraz trójkę, trzy razy x to będzie trzy x, trzy razy cztery, dwadzieścia cztery. trzy x przerzucamy, czyli pięć x odjąć trzy x równa się, równa się dwadzieścia cztery, pięć minus trzy to dwa x równa się dwadzieścia cztery, na koniec dzielimy przez dwa, czyli x wynosi dwanaście. Podkreślam sobie. A co w zadaniu mieliśmy obliczyć? Mieliśmy obliczyć długość przeciwprostokątnej A B, czyli długość przeciwprostokątnej A B to jest x dodać osiem. U nas x wyszło dwanaście, dodać osiem i to jest równe dwadzieścia. Czyli przeciwprostokątna wynosi dwadzieścia. Szukamy takiej odpowiedzi. Ona jest tutaj, zaznaczamy i kończymy zadanie.